Bardzo podoba.
Król, bo jest jeden czarny?
No.
O, witamy kolegów hodowców. O, tutaj mamy nasze samczyki luźne. Ja mam około 50 wolnych samczyków. I tutaj dużo kolegów dzwoni i tak dalej. No teraz już jest wrzesień, wysyłki pocztowe są wznowione. Więc w sumie nie ma problemów, jak ktoś z kolegów by sobie chciał coś z samczyków, to mam nadwyżkę, nawet z tych starych mogę tam, bo nie ukrywam, że raczej chyba wszystkie młode samczyki tegoroczne sobie zostawię,
Palec mi gryzł.
ponieważ
Król mi gryzie palec.
jakbym się zdecydował lotować, to wolałbym lotować roczniakami niż tymi starszymi, które...
Król mi gryzie palec.
Król ci gryzie palec?
No. Bo jest tylko jeden czarny.
Król. I wolałbym lotować no młodymi, tymi trzymanymi nie ma sensu.
To małe.
Więc jeśli ktoś z kolegów chce jakieś samczyki, to można przedzwonić 513 812 854. I z rudych tu są i tak dalej. I z szaleńca, i z grytów, i z sztoli. Praktycznie z tych moich gołębi. Są też samczyki z obcej krwi, które już wprowadziłem do swojej hodowli. I ewentualnie jeśli chodzi o samiczki, to mam samiczki tylko z rozpłodu, no bo lotowych samic nie sprzedam, bo już są po selekcji, a młodych samiczek przelotowanych też nie będę sprzedawał. Po prostu zostawię do lotu, żeby mieć czym lotować, bo starych samic już nie mam. Także jeśli koledzy są zainteresowani, to tu można przedzwonić. Mogę coś samic z rozpłodu, z starszych roczników sprzedać, ewentualnie właśnie z tych głównie samczyki, tak, bo tyle ile mam młodych samczyków, tyle jest nadwyżki. Także może 40-50 mam nadwyżki samcy. Krzysztof Trzaskalik, oddział Strumień, 513 812 854. Dobrylot.